Gość Radia Płońsk.
Janusz Popłonkowski przed mikrofonem. Jutro rozpoczyna się trzydniowy Festiwal Kultury Żydowskiej w Płońsku. Co dokładnie przygotowano i gdzie odbędą się poszczególne punkty wydarzenia? O tym dzisiaj Marzena Kunicka, dyrektor Miejskiego Centrum Kultury. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam słuchaczy.
Zanim powiemy może o tych poszczególnych punktach programu, to może wcześniej o samej idei festiwalu, którego już szóstą edycję będziemy mieli okazję przeżywać. To powrót do historii Płońska, promocja tej kultury żydowskiej. Jak to wygląda?
Tak naprawdę no to pomysł podsunął sam Dawid Ben Gurion, który urodził się w naszym mieście i jak większość z nas wie, był założycielem państwa Izrael. Chodzi o to, żeby zapoznać jakby nie o to chodzi, że tylko z jego osobą, ale z kulturą żydowską, ponieważ społeczności polska i żydowska, jak w wielu miastach w Polsce, żyły przez lata obok siebie, musiały się dogadywać, czyli poprzez ten festiwal, a oprócz tego, że chcemy zapoznać z kulturą żydowską jako taką, to również propagować ideę tolerancji między różnymi kulturami. Myślę, że to w tej chwili jest bardzo, bardzo ważne.
Co więc będzie się działo i to już od jutra, bo jutro startujemy, prawda?
Już od jutra startujemy, a od godziny 11 będzie bardzo bogaty jutro dzień, ponieważ zaczynamy wykładem w sali widowiskowo-kinowej, otwartym wykładem dla słuchaczy Płońskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Temat wykładu to Moi żydowscy rodzice, moi polscy rodzice. Wykład przygotował zespół projektu Zapis Pamięci, pani Joanna Sobolewska-Pys, pani Anna Kołacińska-Gałązka i pan Jacek Gałązka. Po wykładzie zaraz, około godziny 12 w sali wystawienniczej odbędzie się wernisaż wystawy pod tym samym tytułem Moi żydowscy rodzice, moi polscy rodzice. A wieczorem uroczysta inauguracja szóstego już naszego Festiwalu Kultury Żydowskiej, koncert na otwarcie festiwalu w wykonaniu zespołu Emotivo pod tytułem Melodie Żydowskie.
Tutaj wejściówki są na to wydarzenie, prawda?
Tak, tak, jeszcze pojedyncze sztuki mamy do odebrania praktycznie na każdy dzień.
Jeszcze są do odebrania, czy już?
To są pojedyncze, ewentualnie no, mamy jakieś zwroty zaproszonych gości, ale bardzo proszę się dowiadywać. Zawsze można zadzwonić i dopytać.
To na razie tyle w sobotę, niedziela.
Niedziela jest jak zwykle filmowa.
Filmowa, tak?
Dwa jakby polecone filmy. Partnerami, ponieważ naszych pokazów filmowych jest Warszawski Festiwal Filmów o tematyce żydowskiej, Fundacja Kamera Dawida i Ambasada Izraela w Polsce. Co to będą za filmy? O godzinie 16 w Małym Kalejdoskopie pokaz filmu Nieortodoksyjnie. Reżyser Eliran Malka, a o godzinie 18:00 myślę, że ten drugi bardziej znany film pod tytułem Sznurówki reżyserii Jakoba Goldwassera. To tyle w niedzielę.
Ale na tym nie koniec, prawda? Jeszcze w poniedziałek się będzie dużo działo.
Nie, jeszcze mamy poniedziałek. Jak zwykle o godzinie 12:00 odbędzie się już 15. Marsz Milczenia, który upamiętnia likwidację płońskiego getta. Jest on tradycyjnie organizowany pod honorowym patronatem Ambasady Izraela w Polsce. A o godzinie 18:00 niezwykły koncert Minuty Nadziei w wykonaniu ikony naszego, że tak powiem, naszego świata wokalnego Sławy Przybylskiej przy akompaniamencie pana Janusza Tylmana.
To w zasadzie jest to wydarzenie ostatnie jedynym biletowanym, znaczy za które trzeba zapłacić. Na pozostałe wstęp jest darmowy.
Tak.
Oczywiście z wejściówkami, tak?
Tak, ten koncert pani Sławy Przybylskiej, no jest to bilet taki, że tak powiem, symboliczny 10 zł, tak, symboliczna cegiełka.
Symboliczna cegiełka.
Na otwarcie festiwalu mamy tylko wejściówki, natomiast w niedzielę wstęp na filmy jest po prostu wolny.
Sporo tych wydarzeń, ale dlaczego warto wybrać się na choć jedno z nich? No bo rozumiem, że pewnie czas niektórym nie będzie pozwalał, żeby na wszystkich punktach być, no ale właśnie może warto wybrać coś innego. I dlaczego?
Przede wszystkim tak, każde z tych wydarzeń jest niesamowite. Ja cały czas powtarzam słowo tolerancja. Warto się wybrać, bo jakby kultura żydowska jest specyficzna, jeśli chodzi o muzykę, ale przede wszystkim to połączenie polskości z kulturą żydowską. To mnie niesamowicie jest ciekawe. No chociażby ten tytuł właśnie wystawy i wykładu. Moi żydowscy rodzice, moi polscy rodzice. Mieliśmy taki kiedyś fantastyczny wykład między Płonką a Jordanem. Mamy między sobą mnóstwo powiązań. Klimat, że tak powiem, muzyki żydowski jest niesamowity. Wszyscy znamy, wszyscy nucimy melodię ze Skrzypka na dachu. Gdybym był bogaty, ale jest mnóstwo innych fantastycznych utworów, czy to jeśli chodzi o utwory muzyczne, czy sztuki teatralne, czy no nie wiem, czy poezję, cokolwiek. No i co jeszcze? No i jeszcze historia, która nas łączy. No, niestety dramatyczna, jak wiemy, Holokaust, więc to jakby te dwa narody do siebie powinno tylko w każdym razie zbliżać. No. I ja przede wszystkim na to kładę nacisk i fajnie, jeżeli mamy okazję, nie wyjeżdżając z Płońska, zapoznać się właśnie z taką inną kulturą i połączeniem właśnie polskości z kulturą żydowską. Także bardzo, bardzo serdecznie zapraszam, na pewno nie pożałujecie. To będzie naprawdę mile spędzony czas.
Szczegółowy program Festiwalu Kultury Żydowskiej znaleźć można oczywiście w mediach społecznościowych, na stronie mckpłońsk.pl także. Natomiast dzisiaj o szóstej edycji tego wydarzenia rozmawialiśmy z Marzeną Kunicką. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.